Myślałem, że żona chodzi na siłownię, żeby poczuć się lepiej. Nie wiedziałem, że to właśnie tam stracę ją i odzyskam samego siebie. Cześć i witaj na kanale Ukryte Ślady. Zanim zaczniesz, naciśnij przycisk lubię to i zasubskrybuj, abyśmy mogli kontynuować tworzenie takich historii. Zaczynajmy. Kiedy Ola zapisała nas oboje na siłownię, miałem nadzieję, że to będzie coś, co nas zbliży. Praca, rutyna, cisza w domu. Chciałem po prostu spróbować znów być częścią jej świata. Ale już pierwszego dnia wiedziałem, że to miejsce nie jest dla mnie. Wszystko tam błyszczało, lśniące lustra, głośna muzyka, ludzie o idealnych sylwetkach. A pośrodku tego wszystkiego Mateusz, trener mojej żony. Wysoki, pewny siebie, o uśmiechu, który wyglądał, jakby był wklejony do twarzy. Kiedy Ola go przedstawiła, ścisnął mi rękę i powiedział z ironicznym tonem. Krzysztof, tak? To super, że też chcesz spróbować. Zawsze łatwiej, jak ma się kogoś, kto motywuje. Nie wiedziałem, co miał na myśli, ale jego spojrzenie powiedziało wszystko. Z początku byłem tylko obserwatorem. Stałem gdzieś z boku, próbując nadążyć za ich rozmową. Ola śmiała się z jego żartów, a on poprawiał jej postawę, kładąc dłonie na jej biodrach, ramionach, plecach, zbyt pewnie, zbyt długo. Za każdym razem, gdy to widziałem, w moim żołądku coś się skręcało. Starałem się nie reagować. Wmawiałem sobie, że przesadzam. Ale im częściej tam bywaliśmy, tym wyraźniej widziałem, jak Mateusz mnie ignoruje. Zwracał się tylko do niej. A jeśli już mówił do mnie, robił to z pogardą ukrytą za żartem. Krzysiek, może spróbujesz? Albo nie, nie chcę, żebyś się przemęczył. Ludzie w sali parskali śmiechem. Ola tylko przewracała oczami, jakby chciała powiedzieć, nie rób sceny. Pewnego dnia, gdy robiłem przysiady, usłyszałem ich za sobą. Naprawdę dobrze ci idzie, powiedział Mateusz do Oli. Tylko dzięki tobie, odparła z uśmiechem. Ich ton, ich spojrzenia, to nie był zwykły trening. To było coś więcej. Z każdym dniem stawałem się coraz bardziej przezroczysty. Czułem się jak cień własnej żony. Kiedyś nawet podszedłem, żeby jej pomóc odłożyć ciężary, ale Mateusz mnie ubiegł. Spokojnie, Krzysiek, ja się tym zajmę, powiedział, stając między nami. Ona się roześmiała. On też. A ja po prostu odszedłem. Tego wieczoru, w domu, Ola była wyjątkowo ożywiona. Opowiadała o nowym planie treningowym, o tym, jak Mateusz ją motywuje.
On naprawdę wierzy we mnie, powiedziała z błyskiem w oczach. Mówi, że mam potencjał. Te słowa utkwiły mi w głowie jak drzazga. Wierzy w nią. A we mnie? Już dawno nikt nie wierzył. Nawet ja sam. Pewnej nocy, przewracając się z boku na bok, usłyszałem wibrację telefonu. Spojrzałem na ekran, powiadomienie z komunikatora. Mateusz napięty biceps, jutro o siedmiu? Będzie pusto, możemy popracować spokojnie, twarz puszczająca oko. Serce mi zamarło. Wiedziałem, że nie chodziło o trening. Leżałem wtedy obok niej, patrząc w sufit i czując, jak coś we mnie pęka. Wiedziałem, że nie mogę jej zatrzymać prośbami ani łzami. Wiedziałem też, że jeśli chcę odzyskać cokolwiek, szacunek, siebie, życie, muszę przestać być tym, na którego się patrzy z litością. Nie powiedziałem nic. Ale w środku zapłonął we mnie ogień, jakiego nie czułem od lat. Od tamtej nocy już nic nie było takie samo. Ola zaczęła coraz częściej wychodzić na treningi. Zawsze miała wytłumaczenie, nowy plan, inna godzina, mniej ludzi. Wróciła późno, zmęczona, ale zadowolona. Czasem pachniała inaczej, nie potem, tylko męskimi perfumami, których nie potrafiłem rozpoznać. Udawałem, że tego nie widzę. Bojąc się, że jeśli zapytam, usłyszę coś, czego nie będę w stanie unieść. Ale milczenie to też zdrada, tyle że samego siebie. Zacząłem więc obserwować. Nie śledzić, po prostu zauważać. Jak uśmiecha się, gdy dostaje wiadomość. Jak odwraca ekran telefonu, gdy przechodzę obok. Jak zmienia temat, kiedy pytam o siłownię. Pewnego dnia powiedziała, że idzie na trening wcześniej, bo Mateusz ma okienko. Nie wracaj po mnie, dodała. Później pójdę jeszcze na zakupy. Ale tego dnia coś we mnie pękło. Zamiast wracać do domu, pojechałem pod klub. Zaparkowałem niedaleko, czekałem w aucie, udając, że przeglądam telefon. Po godzinie zobaczyłem ich. Wyszli razem, śmiejąc się, jakby właśnie wrócili z randki. On trzymał rękę na jej plecach, zbyt pewnie, zbyt naturalnie. Zatrzymali się przy jego aucie. Coś jej powiedział. Potem pochylił się i pocałował ją. Nie odsunęła się. Świat się zatrzymał. Nie czułem gniewu, tylko pustkę. Jakby ktoś jednym ruchem wymazał wszystkie lata mojego życia. Siedziałem w aucie, z dłonią zaciśniętą na kierownicy i patrzyłem, jak moja żona, jak kobieta, z którą dzieliłem wszystko, odchodzi z innym. Nie podjechałem.
Nie wysiadłem. Po prostu pozwoliłem im odejść, jakbym chciał zobaczyć, jak daleko posunie się jej kłamstwo. Kiedy wróciła do domu, udawałem, że śpię. Położyła się obok mnie, a ja słyszałem, jak oddycha spokojnie, jakby nic się nie stało. Wtedy w mojej głowie pojawiło się jedno zdanie: nie zemsta. Nie krzyk. Nie dramat. Tylko cierpliwość. Od tamtej nocy zacząłem planować. Nie, nie jak ją złapać, ale jak się podnieść. Zacząłem trenować sam. Wychodziłem rano, zanim wstała. Przez pierwszy tydzień wszystko bolało. Ale każdy ból przypominał mi, dlaczego to robię. Nie dla niej. Nie dla zemsty. Dla siebie. Po miesiącu patrzyłem w lustro i widziałem kogoś innego. Ramiona twardsze. Twarz spokojna. W oczach stal. Zrozumiałem, że jedynym sposobem, by naprawdę wygrać, jest stać się kimś, kogo już nigdy nie będzie można upokorzyć. A gdy Ola zaczęła zauważać zmiany, jakby nagle obudziła się z własnego snu. Wyglądasz świetnie, powiedziała któregoś wieczoru, dotykając mojego ramienia. Wrócił ci blask w oczach. Spojrzałem na nią i po raz pierwszy nie poczułem nic. Ani miłości, ani złości. Tylko spokój człowieka, który już wie, że coś w nim umarło, ale coś jeszcze silniejszego się narodziło. Minęły trzy miesiące od tamtego dnia. Trzy długie miesiące milczenia, treningu, zimnej kalkulacji. Z zewnątrz byłem tym samym Krzysztofem, cichym, opanowanym, spokojnym. Ale wewnątrz? Wulkan. Każda godzina na siłowni, każdy kilogram ciężaru, który unosiłem, był częścią mojego planu. Nie zemsty. Sprawiedliwości. Ola coraz częściej próbowała wrócić do normalności. Czuła, że coś się zmienia, ale nie wiedziała co. Pewnie myślała, że dalej gram swojego potulnego męża. I może rzeczywiście grałem, ale tylko po to, żeby to ona zapłaciła za to, co zrobiła. Pewnego dnia powiedziała, że Mateusz zaprosił ją na zamknięty pokaz treningowy w klubie. Brzmiało to jak żart losu. Uśmiechnąłem się. Wiesz co? Może wpadnę też. Dawno tam nie byłem. Zamarła. Ale to nie dla wszystkich, wymamrotała. Znam właściciela. Wpuści mnie. Nie miała już odwagi protestować. W dniu pokazu pojawiłem się tam wcześniej. Sala była pełna ludzi, muzyka grała głośno, Mateusz krążył jak król po swoim królestwie. Kiedy mnie zobaczył, uśmiech zgasł mu z twarzy. Krzysiek, nie wiedziałem, że przyjdziesz, powiedział napiętym głosem. Spokojnie. Przyszedłem pożegnać przeszłość. Odpowiedziałem chłodno. Ludzie zaczęli się przyglądać. Mateusz próbował wrócić do swojego tonu.
No, skoro już tu jesteś, pokaż, co potrafisz. Podszedłem do sztangi. Bez rozgrzewki, bez słów. Uniosłem ją. Raz. Drugi. Trzeci. Potem zwiększyłem obciążenie. Pot, mięśnie napięte, cisza wokół. A gdy skończyłem, ludzie bili brawo. Ola patrzyła na mnie jak na kogoś obcego. W jej oczach nie było już wyższości, była panika. Wtedy wyjąłem z kieszeni telefon. Pamiętasz to? Zapytałem, odtwarzając nagranie z parkingu. Ona i Mateusz. Ich pocałunek. Jej śmiech. W sali zapadła absolutna cisza. Mateusz zbladł. Krzysiek, to nie tak, zaczął. Właśnie tak, przerwałem mu spokojnie. Dokładnie tak. Odwróciłem się do Oli. Wiesz, kiedyś myślałem, że twoja zdrada mnie złamała. Ale dziś wiem, że mnie zbudowała. Bo gdy ty szukałaś mężczyzny silniejszego ode mnie, ja nim się stałem. Nie podniosła wzroku. Wyszedłem z sali, zostawiając za sobą echo oklasków, szepty i jej łzy. Na zewnątrz pachniało deszczem. Wsiadłem do auta i po raz pierwszy od miesięcy poczułem, że oddycham. Nie triumfem, nie gniewem, tylko wolnością. Zrozumiałem, że wstać to nie znaczy kogoś pokonać. To znaczy przestać żyć w miejscu, gdzie się upadło. A ja w końcu wstałem.